Pokażę Wam teraz, jak ożywić Wasze solówki. Może najpierw o co chodzi z tymi żywymi, martwymi solówkami. Otóż na pewno kojarzycie E K G martwej osoby. Wygląda ono mniej więcej w ten sposób, czyli cały czas ten sam poziom. I z mojego doświadczenia uczenia wielu gitarzystów, kontaktu, słuchania wielu nagrań, e, które przesyłacie, widzę, że jest to realny problem, że często Wasze solówki właśnie wyglądają, jakby narysować E K G Waszej solówki, to będzie to też taka ciągła linia. Czyli nie ma jakichś gór i nie ma dolin, czyli nie ma tego, co jest w E K G żywej osoby i też żywej solówki, czyli są pewne góry, są doliny, jest ciekawie, dzieje się coś. Inaczej, nawet jeśli będą ciekawy dobór dźwięków, ciekawe rzeczy będą się działy w waszej solówce, to będzie ona i tak koniec końców monotonna i nudna. I sposobem, żeby to zmienić, czyli tchnąć życie w waszą solówkę, są różne sposoby, ale tym, co chciałem powiedzieć, czymś, co jest bardzo proste do wykorzystania, jeśli chodzi o taki też techniczny aspekt. Każdy z Was oglądających jest w stanie to dzisiaj wykorzystać, mimo to, że niewielu to robi, to jest dynamika. Czyli mówiąc najprościej, granie cicho, głośno. Wydaje się bardzo proste, pewnie myślicie sobie, a wiadomo, przecież to stosuję. Chciałbym, żebyście obejrzeli do końca, ponieważ bardzo prawdopodobne jest, że tego nie wykorzystujecie albo w małym procencie. Tak mi mówi moje doświadczenie, przesłuchując naprawdę setki nagrań, które, które od Was otrzymuję. Więc pokażę Wam konkretne ćwiczenia, jak to zastosować i myślę, że po tej lekcji, jeśli do tej pory E K G Waszej solówki wyglądało mniej więcej tak, albo jakieś tam były malutkie wahania, to będziecie w stanie grać w ten sposób i od razu tchnie, tchniecie życie, ożywicie Wasze solówki. Ja się nazywam Szymon Zeifert z kwadrans dla gitary kropka p l. Jeśli chcecie wesprzeć kanał, będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję gdzieś tutaj i kliknijcie też ten dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych materiałach. A tymczasem przejdźmy już do tego, w jaki sposób możecie zastosować te ćwiczenia, żeby ożywić Wasze solówki. Pozwólcie, że założę słuchawki, gram tutaj tylko przez Helixa, więc nie ma żadnego głośnika, przez który słyszę to, co gram. I tak, pierwsza sprawa, żeby zacząć stosować właśnie dynamikę, spróbujcie zagrać jeden dźwięk. Powiedzmy, złapię sobie tutaj ten dźwięk C na trzecim, trzeciej strunie, piątym progu i zagrajcie go najciszej, jak jesteście w stanie. Coś takiego w moim przypadku. Pamiętajcie, że jeśli macie kompresor, warto go wyłączyć, ponieważ on spłaszcza zasady dynamikę. I teraz stopniowo grajcie coraz głośniej. Ja tutaj szybko to zrobię, żeby tylko zademonstrować, o co chodzi, ale możecie troszkę bardziej stopniowo to robić. I w ten sposób E K G, można powiedzieć, tego, co gracie, będzie właśnie stopniowo coraz tutaj szło bardziej w górę i później schodzimy znowu w dół od tego bardzo głośnego Do bardzo cichego. Wy zróbcie to, jak mówię, bardziej stopniowo, ja tutaj chciałem zademonstrować, o co chodzi, ale chodzi w pierwszym tym ćwiczeniu po to, żeby wyczuć w ogóle ten, tę skalę dynamiki, jaką mamy na gitarze. Bo często nam się wydaje, że gramy właśnie ciszej, głośniej, ale tak naprawdę są to bardzo małe różnice, które są ledwo zauważalne, a nie coś takiego. Tak jak tutaj zagrałem pierwszy dźwięk bardzo mocno, kolejny cicho i teraz jak słuchacie, może wam się wydawać no okej, normalne, ale w waszym graniu prawdopodobnie ta skala jest dużo mniejsza, po prostu jak gramy, wydaje nam się, że, znaczy my czujemy, że gramy słabiej i mocniej, ale to się nie aż tak przenosi na odbiór przez słuchacza, jak nam się wydaje. Więc warto się nagrać i posłuchać tego, jeśli macie jakąś na przykład solówkę nagraną z niedawna, posłuchajcie jej, jeśli nie, to pograjcie coś do podkładu i nagrajcie to i posłuchajcie, jak to brzmi. Myślę, że zauważycie, że ta skala dynamiki, którą wykorzystujecie, jest po prostu mała. Więc pierwsze ćwiczenie, jak mówię, jeden dźwięk, cichutko, coraz głośniej, aż do bardzo mocnych uderzeń i z powrotem. Jak to zrobicie, przechodzimy do kolejnego. I w drugim ćwiczeniu przeniesiemy to już na bardziej praktyczny przykład. Wykorzystamy jakiś schemat skali, który znacie. Może to być dowolny schemat, ja tutaj użyję pentatoniki A-moll, ponieważ większość osób zna ten schemat, ale oczywiście, jak mówię, odnosi się do każdego schematu. I będziemy grali ją w górę i w dół, grając mocniej, akcentując co któryś dźwięk. Możemy zacząć od tego, że będziemy grali po cztery dźwięki. Pierwszy z nich mocno zaakcentujemy, kolejne trzy będą ciche i później kolejne znowu akcentujemy. Jest to bardzo standardowy sposób akcentowania. Wykorzystamy go tutaj jako punkt startowy, później przejdziemy do, do bardziej, powiedzmy, ciekawych zastosowań. Więc zadanie jest takie. I w dół tak samo. Czyli bardzo mocno, tutaj nawet możecie zagrać mocniej, jeszcze bardziej wyolbrzymić to, ponieważ na potrzeby ćwiczeń warto jest wyolbrzymić, żeby później, kiedy będziemy grali normalnie, e, pamiętać o tym. Pierwszy dźwięk z tych czterech gracie głośno, bardzo głośno, kolejne cichutko. I kolejne znowu głośno, kolejne cichutko. Zagrajcie tak w górę i w dół, aż będzie to wam szło swobodnie, aż rzeczywiście będziecie na tym panowali. Bo jeśli, pierwszy, jeśli w ogóle nie zwracacie na to uwagi, to prawdopodobnie jak będziecie teraz ćwiczyć, zobaczycie, że może na początku wam się uda, ale już drugi czy, czy trzecia ta czwórka, już gdzieś ten akcent wam troszkę zrobi, zrobi się słabszy, albo zapomnicie o nim, więc zagrajcie, grajcie tak długo, aż będziecie w stanie płynnie w górę i w dół zagrać, trzymając się tego akcentowania tej dynamiki. Więc posiedźcie na tym chwilę, jeśli trzeba, i przejdziemy do trzeciego, ostatniego ćwiczenia. I teraz, żeby nasze, nasza dynamika nie była taka schematyczna, czyli że akcentujemy właśnie ten co czwarty dźwięk, bo nie o to nam chodzi, chcemy bardziej kreatywnie móc to wykorzystać, pomieszamy trochę. To znaczy Weźcie schemat, który wykorzystujecie. Ja w tym przypadku będę dalej się trzymał pentatoniki a-moll i wyznaczcie sobie kilka dźwięków, które chcecie zaakcentować. Niech to będzie losowo. No ja powiedzmy wybieram ten, ten i ten, załóżmy. Trzy dźwięki w tym schemacie. I teraz znowu gram ten cały schemat w górę i w dół, ale kiedy trafię na któryś z tych dźwięków, które sobie teraz losowo wybrałem, ważne, żeby one nie były właśnie jakoś schematycznie, czyli co trzeci dźwięk, tylko losowo rzeczywiście wybrane. Jak trafię na któryś z tych dźwięków, akcentuję, mocno uderzam. Pozostałe uderzam delikatnie. Więc spróbuję teraz zagrać, mam nadzieję, że zapamiętam, które to są. Więc zagrałem w górę i w dół, starając się zaakcentować właśnie te trzy dźwięki, pozostałe grać delikatnie i cicho. Chodzi o to, żeby uniezależnić rękę od tego, żeby grała w konkretnym miejscu w takcie tylko akcenty, tylko móc tym dowolnie operować, żeby to było pod naszą kontrolą. Więc kiedy uda Wam się, wyznaczycie sobie kilka dźwięków, uda Wam się je zagrać akcentowane, pozostałe cicho, no to powiedzcie nagle, no to teraz ten, załóżmy ten i ten niech będzie. I robicie to samo. I warto później zmienić w ogóle schemat i miejsce na gryfie i w ogóle jaką inną skalę. Na przykład teraz mógłbym zagrać, załóżmy tutaj skalę D-dur i na jej bazie coś e, robić to ćwiczenie, że znowu wybieram kilka losowych dźwięków i je chcę zaakcentować, pozostałe zagrać cicho. Jak mówię, to pomoże Wam mieć kontrolę nad tym, który dźwięk gracie głośno, który gracie cicho i później, kiedy już będziecie grali własne solówki, będziecie nad tym panowali. I to tyle, jeśli chodzi o tę lekcję. Sama idea nie jest skomplikowana i myślę, że każdy z Was gdzieś o tym słyszał, ale moje doświadczenie, powtórzę, mówi, że większość z oglądających tutaj nie wykorzystuje tego w praktyce i na tym wasze solówki cierpią, więc weźcie sobie to do serca, poćwiczcie. Jeśli już to stosujecie, to brawo wy, super. Jeśli w ogóle interesuje Was więcej porad, jak grać lepsze solówki, chcecie się w tym rozwijać, to polecam mój kurs Instrukcja Improwizacji. Poniżej w opisie jest do niego link, za momencik też gdzieś tutaj na ekranie się pojawi przycisk. Jeśli jesteście zainteresowani tym, żeby grać lepsze solówki, więcej różnych ciekawych sposobów na to, żeby solówki brzmiały profesjonalnie, to ten kurs myślę Wam się spodoba. A ja się nazywam Szymon Zeifert, z kwadrans dla gitary kropka p l. Dzięki za obejrzenie. Dajcie proszę łapkę w górę, jeśli Wam się lekcja podobała, będę bardzo wdzięczny. Napiszcie też komentarz poniżej. Jeśli Wam się podobało albo macie jakieś pytania, napiszcie proszę poniżej. I też subskrybujcie kanał, tutaj gdzieś dajcie dzwoneczek, żeby otrzymać powiadomienia o kolejnych materiałach. A ja dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia. I tutaj za momencik pojawi się przycisk do instrukcji improwizacji.